Od miesiąca Batman króluje w kinie i właśnie wchodzi na HBO Max. Pamiętam, że gdy ogłoszono obsadę tego filmu, miałem dość spore wątpliwości, czy film okaże się dobry. Moje wątpliwości zresztą podzielały też miliony fanów Mrocznego Rycerza na całym świecie. Jednak czy słusznie? Moi drodzy, w dzisiejszym Z Punktu Widzenia przyjrzymy się filmowi Matta Reevesa The Batman. Więc może na początek to, co szczególnie mi się w filmie nie podobało. Powiem szczerze, że mimo moich początkowych obaw wcale nie jest tego aż tak dużo. Przede wszystkim to, co mnie rzuca się w oczy, to średnio dopracowane kostiumy. I dobra, rozumiem, że prawdopodobnie chodziło o to, że to dopiero początek Batmana i innych postaci w Gotham. Ale maska Catwoman jest naprawdę dziwna i dziwnie niespójna z resztą stroju. Sam kostium Batmana nie jest najgorszy, ale są dwie rzeczy, które mnie rzucają się w oczy. Pierwsza z nich to zadziwiająca kuloodporność kostiumu Batmana. Wiem, że ten strój potrafił być naprawdę wytrzymały, ale chyba trochę twórców poniosło. Druga rzecz to coś, co jest mi trudno przeboleć, szczególnie że ostatnie filmy czy gry o Batmanie świetnie ten problem rozwiązały. Mianowicie szybowanie Batmana. Gdzie we wspomnianych produkcjach robił to używając peleryny, tak u Matta Reevesa wygląda jak latająca kołdra lub fruwająca wiewiórka albo inna luftmysza. No, to był moment, który mnie nie tyle rozśmieszył, co lekko zażenował, bo pozostaje dość wyraźną rysą na filmie. No i ostatnia rzecz to fakt, że postać Riddlera, o którym jeszcze będę mówił, jest chyba zbytnio przesadzona. Ale o tym za chwilę, gdy będę mówił o obsadzie. Ale co tam, zacznijmy może od razu i to od najgłośniejszego nazwiska w tym filmie. I od razu muszę zrobić jedną ważną rzecz. Robercie Pattinsonie. Wiem, że tego nie oglądasz, ale muszę cię przeprosić za to, że w ciebie wątpiłem. Osoba Roberta Pattinsona wywołała największe poruszenie po ogłoszeniu castingu do filmu The Batman. Wszyscy mają w pamięci jego jakże wspaniałą, wytrawną i epicką rolę Edwarda Cullena z sagi Zmierzch, za którą trzykrotnie był nominowany do Złotych Malin, a raz nawet tą wątpliwą nagrodę wygrał. Ale dobra, bez śmiechów, bo temat poważny. Tak, do Batmana rola Edwarda była najgłośniejszą, a jednocześnie przypinającą mu łatkę beznadziejnego aktora, z którego nic nie będzie. No i dobrze świecie, że się pomyliliśmy, bo Robert Pattinson od dłuższego czasu buduje swoją nową markę i nowy obraz siebie. Przed obejrzeniem filmu Matta Reevesa miałem okazję oglądać Roberta Pattinsona w czterech produkcjach: Zaginionym Mieście Z, Królu, Diable Wcielonym i Tenecie. No i najbardziej zapadły mi w pamięci role z dwóch ostatnich filmów. W Diable Wcielonym zagrał charyzmatycznego, cwaniaczkowatego i rozwiązłego pastora, a po roli w Tenecie jest moim faworytem odnośnie kolejnego Jamesa Bonda. No i przychodzi w końcu premiera filmu Batman. Wybieram się mimo wszystko pełen obaw do kina i jeszcze raz to powtórzę. Robercie Pattinsonie, Przepraszam, jesteś genialny w roli Batmana. Mroczny, posępny, budzący grozę samym spojrzeniem. Do tego świetnie odnajduje się w brutalnych walkach, czy też w momentach spowolnienia akcji. Gość nie tylko dał radę, ale śmiało może rywalizować o tytuł najlepszego filmowego Batmana. Stworzył genialną aurę wokół tej postaci i świetnie się w niej odnalazł. To jest prawdziwy Batman i nie boję się tego na głos powiedzieć. Oczywiście to też nie tak, że Robert Pattinson skradł całe show, ponieważ reszta aktorów również dawała radę, a niektórzy nawet przekroczyli swoje standardowe umiejętności aktorskie. Na początek pomówmy może o Jeffrey Wrightie i jego Jamesie Gordonie. W sumie to trudno być zaskoczonym, że poradził sobie całkiem nieźle, bo jest on wręcz stworzony do tego typu ról. Ale jednocześnie był na tyle spójny z historią i z resztą obsady, że ani przez moment nie przeszło mi przez myśl, że Gordon powinien być biały jak w komiksach. Kiedy miał zrobić groźną minę, robił. Kiedy miał być zmęczony, był. Generalnie dobrze zagrał, no ale niczego innego też po nim się nie spodziewałem, szczególnie znając go z filmów o Jamesie Bondzie czy serialu Westworld. Natomiast zaskoczeniem jest dla mnie Zoe Kravitz. Widziałem ją w paru filmach, na przykład seria Fantastycznych Zwierząt, Ostatni Mad Max czy X-Men Pierwsza Klasa, ale na dobrą sprawę występy te nie zapadły mi jakoś szczególnie w pamięci. Szczerze, przygotowując się do tego materiału, nawet się zdziwiłem, że widziałem ją w aż tylu filmach, ale po Batmanie na pewno zapadnie mi w pamięć. Seksowna i flirtująca, z drugiej strony zabójczo niebezpieczna i jednocześnie bezbronna, szukająca schronienia, sprawiedliwości, próbująca przetrwać, kobieta kot w pełnej okazałości. Skomplikowana, niejednoznaczna i z pełnym wachlarzem rozterek. Świetnie zagrana, a przede wszystkim przekonująco. W każdej z odsłon była autentyczna, co jeszcze lepiej oddawało złożony charakter Catwoman. I tu wielkie brawa dla twórców, że wprowadzając afroamerykańskich aktorów w miejsce białych postaci skupili się przede wszystkim na ich umiejętnościach, a nie na ich wyglądzie, bo zarówno James Gordon i Catwoman zostali dobrze zagrani i ani przez moment nie odnosiło się wrażenia, że coś zgrzyta lub jest coś nie tak. Mimo wszystko, moim zdaniem na największe brawa zasługuje aktor, który wydawało mi się, że już pokazał w kinie wszystko, co miał w zanadrzu. Colin Farrell. Ojeny, ola Boga, toż to popis aktorstwa na najwyższym poziomie. Nawet nie chcę wyobrażać sobie, jak wielką warstwę charakteryzacji miał na sobie i jaką musiało mu to sprawić trudność. Ale widać, że to przede wszystkim jego gra aktorska nadawała jakiegokolwiek wyrazu tej postaci. Pingwin jako ważna figura przestępczego świata, lecz nie najważniejsza. Wybuchowy, nerwowy, drwiący z innych, brutalny, niebezpieczny. I przejawiał to wszystkim swoją postawą, ruchami, głosem. Całość była nad wyraz spójna i przekonująca, choć do jednej rzeczy mógłbym się przyczepić, ale na nią Colin Farrell nie ma raczej wpływu, a jest to wzrost, bo zarówno w komiksach, jak i w filmie Powrót Batmana z 1992 roku Pingwin był z metra cięty. Mimo wszystko i tak tego pingwina kupuję i jestem nim naprawdę zachwycony. Kolejną świetną zagraną postacią był oczywiście Riddler, grany przez Paula Dano.
Najbardziej kojarzę go z filmu Labirynt z 2013 roku, gdzie już wtedy pokazał, że świetnie radzi sobie z graniem niezrównoważonych osób. No i Riddler. Och, Riddler. Riddler po raz pierwszy na ekranie jest przerażający. Jeżeli dobrze pamiętacie Jokera Heatha Ledgera z filmu Mroczny Rycerz, to w podobne ślady idzie właśnie Riddler Paula Dano. Jest przerażający, tajemniczy, a jednocześnie zawiera w sobie znane z kart komiksu cechy osobowości, takie jak narcyzm, zamiłowanie do zagadek, wysoka inteligencja czy chęć rywalizacji z Batmanem i bycia złapanym. I Paul Dano świetnie to oddał, chociaż wiadomo, że antagoniści Batmana zazwyczaj są chorzy psychicznie, jednak chyba Riddler był taki aż za bardzo. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, to dalej fantastycznie zagrana postać, ale to, że jego zachowanie jest zbyt wyolbrzymione, to raczej kwestia scenarzystów niż samego aktora, a i tak zauważą to tylko fani komiksu.
Mimo wszystko, że film może podobać się każdemu, to i tak najbardziej zadowoleni będą ci, którzy mieli do czynienia z komiksową wersją Mrocznego Rycerza.
Sam film opiera się na dwóch komiksach: The Long Halloween autorstwa Jeffa Loeba i Tima Salego oraz Rok Zerowy autorstwa Scotta Snydera. I widać to i czuć na każdym kroku. Film czerpie z stylu neo-noir. Gotham w nim przedstawione jest w końcu takim Gotham, jakim miało być, bo w filmach Christophera Nolana Gotham to niczym nie wyróżniające się miasto i podobnie było w filmach DCEU. W filmach Burtona czy Schumachera dominował styl pewnej abstrakcyjnej gotyckości miasta, ale to dalej nie to. Gotham Reevesa jest mroczne, posępne, brudne, sterty walających się po ulicach śmieci, czy wrażenie, że naprawdę za każdym rokiem czai się przestępca, czyli Gotham, jakiego trudniej szukać gdzie indziej. Poza świetnym klimatem miasta, dodatkowego efektu świetnej kompozycji filmu dodaje ciężka i przytłaczająca muzyka, która w scenach akcji buduje niesamowite napięcie oraz niepokój, czy narracyjna rola Batmana, która tym bardziej przypomina komiksowe wstawki. Sam film jest genialnie skomponowany. To pierwszy filmowy Batman, gdzie główną osią filmu nie jest napierdzielanie przestępców po mordach, a detektywistyczna rola Mrocznego Rycerza. Oczywiście są pościgi, bijatyki i akcje, ale przede wszystkim obraz skupia się na prowadzeniu przez Batmana śledztwa i dochodzenie do prawdy. Chciałbym też znaleźć jakieś zestawienie, ale wydaje mi się, że jest to też pierwszy Batman, który ma w sobie aż tyle Batmana, bo Bruce Wayne jest zaledwie dodatkiem do całej historii, pojawiającym się od czasu do czasu, by przypomnieć nam, że Batman to tylko człowiek.
I pozwólcie, że już nic więcej wam nie opowiem o fabule filmu, bo nie chcę zdradzać jej szczegółów, szczególnie, że odkrywanie tej historii jest czymś naprawdę niezwykłym. Obojętnie, czy lubicie kino superbohaterskie, czy też nie, zachęcam was do obejrzenia tego filmu, szczególnie, że jest to dobra detektywistyczna opowieść z nieoczywistym zakończeniem i na pewno ten film może podobać się każdemu. Jeżeli dzisiejszy materiał Wam się podobał, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, ale także, żeby udostępniać ten filmik po to, żeby jak najwięcej osób mogło się z nim zapoznać. Na dziś to już wszystko. Widzimy się w szczególnym wydaniu kolejnego odcinka już za tydzień. Do zobaczenia, cześć.